Gamedeveloperzy kodują jak poeci. Tworzą światy, jakby byli bogami w sieci. Linie kodu tańczą jak wiersze na papierze. Ich praca to sztuka, wirtualna rzeczywistość jak magia. Na ekranie czarnym biały kursor migocze. Game dev w świecie bitów swoje marzenia wykluwa. Kod źródłowy to muzyka, harmonia linii. Z każdym if else powstaje nowa symfonia. Graficy malują świat barwami pikseli. Animatorzy ożywiają postaci jak w baśni cudem. Testy jak labirynty, gdzie błąd to zakamarek, ale deweloperzy wiedzą, że to część ich zaklęcia. Game deweloperzy kodują jak poeci. Tworzą światy, jakby byli bogami w sieci. Linie kodu tańczą jak wiersze na papierze. Ich praca to sztuka, wirtualna rzeczywistość jak magia. W sieci kolejny update jak nowa strona księżyca. Programiści z pasją jak artyści na scenie. Bugi to kaprysy, ale oni nie zwalniają tempa, bo każdy patch to krok w stronę perfekcyjnego świata. Świat gier to opowieść, a deweloperzy GT.